Ale rudera. Wygląda bardziej na melinę żebraka niż dom margrabiego. Ciekawych Jaskier ma przyjaciół. Ale jesteś paskudny. Ślady stóp. Jakiś list i butelka. Wino z roku twoich urodzin jest wyborne, zaskakujący bukiet. Poczęstuj się, ale proszę odstaw potem butelkę na miejsce. Rok twoich urodzin. Może chodzi o Jaskra. Albo Ciri. Lata 1245-1254.
Coś przeskoczyło. W pokoju obok, zdaje się. Ukryty pokój. To pewnie tu Jaskier i reszta przygotowywali skok. Ciri śledzi mnie Menge, to on przechwycił skarb, ma Jaskra. Uciekaj stąd. Kroki. Niedobrze. Dijkstra? I Triss? Nie spodziewałem się ciebie tu zobaczyć, a już zwłaszcza w towarzystwie Triss.
Uznałem, że przyda nam się pomoc kogoś, kto zna się na magii. Wiesz, cholernie jestem ciekaw, o co chodzi z tymi runami na bombie.
Ciebie też to tak ciekawi, Triss?
Nie, ja tu jestem tylko dla pieniędzy.
Och, Marigold, uwielbiam, jak próbujesz zgrywać cyniczną materialistkę.
Tak naprawdę Triss jest tu dla idei. Potrzebuję złota, żeby ratować konfratrów. A jeśli odzyskam skarb, będę mógł jej w tym pomóc. Przy okazji, czy jak to mówią w Beauclair, a propos, dowiedziałeś się, kto zapieprzył moje złoto?
Niepotrzebnie fatygowałeś Triss. Nie ma co gadać o bombie.
Bo?
Bo już wiem, kto położył łapę na twoim skarbie. Szef Straży Świątynnej, niejaki Caleb Menge.
No proszę. Marigold, może nie tylko się dorobisz, ale i zemścisz. Byłbyś łaskaw powiedzieć, jak się tego dowiedziałeś, Geralt? Umieram z ciekawości.
Henkel mi powiedział. Staruszek ma się dobrze. Upozorował tylko śmierć, żeby uciec od wierzycieli.
Ciekawe. Nie wiedziałem, że miał długi.
Miał. A Menge obiecał, że pokryje je w zamian za pomoc przy skoku, więc...
Geralt, jakby to delikatnie powiedzieć, pierdolisz. Jak myślałeś, że nabiorę się na tę wyjętą z dupy historyjkę, to mnie jeszcze nie znasz.
No dobrze, skłamałem, ale tylko w połowie.
Słyszałem o pół lwach, pół orłach, a nawet pół rybach, pół ludziach. Ale nie wmówisz mi, że istnieje coś takiego jak półprawda.
Jednak spróbuję. Nie spotkałem tu Henkla, ale Menge faktycznie ma twój skarb.
Rozumiem, że ustaliłeś to za pomocą swojej kryształowej kuli.
Może. To tajemnica zawodowa.
Ukrywasz coś przede mną, a ja tego nie znoszę. Nawet chyba bardziej niż Nilfgaardu. No, ale w końcu współpracujemy z rozsądku, nie z miłości. A poza tym w twoich kłamstwach musi być chociaż ziarno prawdy. Menge szasta ostatnio pieniędzmi, choć wedle mojej wiedzy nie powinien ich mieć wcale.
No, to co teraz?
Z tego, co słyszałem, Menge urzęduje nocami w siedzibie łowców czarownic, w dokach. Wpadnijcie z wizytą i spytajcie, co był łaskaw zrobić z moim złotem.
Wątpię, żeby Menge powiedział nam cokolwiek po dobroci.
Też wątpię, dlatego nająłem do tej roboty Wiedźmina i czarodziejkę, których tak wiele łączy.
A co to ma do rzeczy?
Wiele. Kochankowie są gotowi skoczyć za siebie w ogień, a to mi bardzo na rękę. Macie dzięki temu większe szanse wyjść z koszar łowców żywi, z moim skarbem.
Innymi słowy, pogrywasz nami.
Pogrywam? Ależ skąd? Instrumentalizuję tylko łączące was uczucie. No, gołąbeczki, pora na mnie. Powodzenia.
Myślałam, że zaprzeczysz, że my... No wiesz.
Też mogłaś zaprzeczyć.
Tak, ale jakoś ciężko to przez gardło przechodzi, prawda? No ale zeszliśmy z tematu. Mamy skarb do odzyskania.
Triss, muszę ci coś powiedzieć. Złoto Dijkstry interesuje mnie w tym wszystkim najmniej.
Tak myślałam. Chodzi o Ciri, prawda?
Mengę więzi gdzieś Jaskra, a on się z nią widział.
To wszystko zmienia. Słuchaj, spotkajmy się koło północy przy kapliczce Wiecznego Ognia na wschód od portu. Wspólnie pomyślimy, jak wejść do koszar łowców.
Zgoda. Do zobaczenia i dziękuję.
Bogowie, kostucha po mnie przyszła.
Wyszczałbym się gdzieś pod murkiem, ale mnie jaja zmokną.
Dobrze, że jesteś. Słuchaj. Przyjrzałam się tym koszarom. I kiepsko to wygląda.
W sensie, że przydałby się remont?
W sensie to prawdziwa twierdza. Wysokie mury, strzeżona brama, w środku pełno ludzi. Nie przekradniemy się do środka, na siłę też nie ma co iść, bo Menge może uciec.
To co sugerujesz?
Weź te kajdanki i skuj mnie.
Może wytłumaczysz, o co chodzi?
Pomyśl. Jeśli przyprowadzisz łowcom plugawą Triss Merigold, nie dość, że otworzą bramę, to może jeszcze zaproszą cię na dywanik do Mengego.
Nie ma mowy, to zbyt duże ryzyko.
Tu chodzi o Jaskra i Ciri, więc nie ma czegoś takiego jak zbyt duże ryzyko.
No dobrze, załóżmy, że łykną przynętę. Co dalej? Chodzimy, przystawiam Mengemu miecz do gardła i pytam, gdzie Jaskier?
To może nie zadziałać. Menge jest gnidą, ale jedno trzeba mu przyznać. Śmierci się nie boi.
Zawsze mnie to irytowało w fanatykach. No nic, w takim razie musimy go wziąć podstępem. Jakieś sugestie?
Powiedz może, że masz informacje o Loży. Albo jeszcze lepiej, o samej Filipie. On jej nienawidzi. Coś wymyślisz.
Ciągle mam złe przeczucie, ale trudno. Chodźmy.
Geralt, pamiętaj, że potrafię o siebie zadbać.
O czym ty mówisz?
Łowcy nie będą się ze mną obchodzić jak z damą, ale ja to wytrzymam. Mogę trochę pocierpieć. Ciri jest najważniejsza. Więc cokolwiek by się działo, po prostu rób swoje.
Nie mogę ci tego obiecać.
A jednak cię o to proszę. Dobrze?
Dobrze.
Czego chcesz?
Przyszedłem po nagrodę.
Niby za co?
Za czarownicę. Nie widzisz, kogo wam przyprowadziłem? To Triss Merigold.
Merigold? To wchodź. No proszę, Triss Merigold. Przerzuciłeś się z utopców na czarodziejki?
Więcej za nie płacą.
Bo i więcej szkodzą. Utopiec co najwyżej rybaka w łydki pokąsa, a one mordują królów, spiskują, wywołują wojny.
I mleko przez nas krowom kwaśnieje.
Żarty się skończyły, Merigold. Raz na zawsze. Do lochów z nią!
Wolnego oddam ją Mengemu i nikomu innemu.
Myślisz, że my nie wiemy, co z czarownicą zrobić?
Puszczaj, sukinsynu!
Plugawy język nie pasuje do takiej pięknej twarzyczki. Trzeba będzie go wyrwać.
Zamiast wyrywać język, lepiej go rozwiązać. Można się wtedy dowiedzieć ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Na przykład, gdzie się ukrywa niejaka Filipa Eilhart.
Dorwę cię za to, ty...
Zamknij pysk, ruda kurwo. A ty mów, gdzie ona jest.
Mówiłem chyba wyraźnie, będę gadał tylko z Menge.
Ale Menge nie gada z takimi jak ty.
No to przekażcie mu pozdrowienia ode mnie i mojej przyjaciółki Marigold.
Dobra, bierz ją i chodź za mną, ale nie odchodź na krok.